Wstąpcie na mój dwór, jadła i napitku u nas dostatek.
Ale ja bym prosiła jeszcze raz. Od początku i powoli.
Witaj nam, królu Herodzie. Dobra sprowadza nas tu.
Ale słuchaj, jak kogoś witasz, to mówisz tak sobie, witaj nam królu Herodzie, tak?
Ja na razie pierwszy raz to czytam.
Dobrze, okej, ale jeszcze...
Ja sobie przed lustrem przećwiczę.
Dobra, jeszcze raz.
Witaj nam, królu Herodzie. Dobra sprowadza nas tu nowina.
I wiesz, tu powinna być przerwa, no bo najpierw go witasz, tak? I jest przerwa.
Ukłon.
Po raz pierwszy chcemy zorganizować przejście, które być może później wejdzie do tradycji już naszej miejscowości. Chcemy go wspólnie ze Stowarzyszeniem Platan, jak i również z naszymi uczniami Zespołu Szkół w Brzeźnie, jak i również absolwentami zorganizować krótki pochód Trzech Króli, który rozpocznie się o godzinie 16 od kościoła. Miejscem spotkania będzie kościół parafialny. Chcemy przejść ulicą Konińską. Trasa w miarę będzie krótka, bo warunki pogodowe też nie wiadomo jak to będzie wyglądało, więc pójdziemy alejką z powrotem do kościoła i tam nasz pochód zakończy się o godzinie 17 mszą świętą.
W Betlejem w żadnej gospodzie i narodziłeś się, Jezu, w stajni w ubóstwie i chłodzie.
Wiem, o co chodzi. Taki mój apel w imieniu oczywiście organizatorów. Chcemy, żeby ci, którzy zechcą wziąć udział w tym pochodzie, wzięli ze sobą lampiony, ze względu na to, że to będzie już raczej pora wieczorna, bo godzina 16 to już raczej już zapada zmrok. W trakcie tego pochodu oczywiście będziemy wszyscy śpiewać znane nam polskie przepiękne kolendy, jak i również młodzież zwróci uwagę na kilka elementów właśnie związanych właśnie ze świętem Bożego Narodzenia.
Będziemy po prostu na nie wchodzić.
W szopie cichej i ubogiej, pośród zwierząt zadziwionych, przyszedł na świat mały Jezus, przez narody upragniony. Gdy się o tym trzej królowie dowiedzieli, ku niemu podążyć zechcieli, aby pokłon złożyć wielkiemu królowi, który chociaż mieczem nie wojujący, przyniesie pokój całemu światu.
Podążmy więc wraz z nimi, by radosną wieść ogłosić całemu światu i pokłon oddać Jezusowi.
Mam nadzieję, że tak jak przystało już zgodnie z tradycją, trzej królowie, którzy będą prowadzić ten orszak, będą, myślę, że odpowiednio przebrani. Jesteśmy w tej chwili na etapie przygotowywania również kostiumów dla młodzieży i mamy nadzieję, że to będzie dość barwny, chociaż krótki korowód. Tak jak powiedziałam, są to osoby, które zgłosiły się na nasz apel. Jest to około 20 osób, które będą brały udział w tym przemarszu.
Mędrcy świata, monarchowie, gdzie śpiesznie dążycie? Powiedzcież nam, trzej królowie, chcecie widzieć dziecię. Ono w żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży, a królestwo jego zgonu już w świecie szerzy.
Zapraszam wszystkich mieszkańców, nie tylko Brzeźna, ale również i mieszkańców gminy Krzymów na pierwszy taki nasz Orszak Trzech Króli. Mam nadzieję, że Państwo przybędziecie tutaj do nas i wspólnie w pochodzie po prostu pójdziemy, pokażemy po raz pierwszy i mam nadzieję, że to stanie się później również naszą tradycją.